Dzień dobry i witam was wszystkich bardzo serdecznie w Pucharze Świata wspierających jak co miesiąc film. W dzisiejszym filmie zobaczcie sami 34 wspierających, więc no czwórka odpadnie, ale żeby nie było, ci, którzy się nie dostaną do drugiej serii, zrobię dla nich specjalny drugi konkurs, czyli czwórka, jeżeli się czwórka nie dostanie, bo ktoś tam może upaść, wiadomo się dostać, ale załóżmy czysto hipotetycznie, że czwórka się nie dostaje, robię dla czwórki inny, kolejny konkurs na skoczni w Vikersund, bo będziemy dzisiaj skakać na Vikersund. No i w drugim konkursie zobaczymy, kto jest najlepszy z najgorszych. Dzisiaj tylko jeden konkurs, ale na skoczni Mamuciej, no i właściwie możemy powiedzieć, że to będą takie mistrzostwa Watykanu. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi ze wspieraniem, to wszystkie informacje niezbędne macie pod przyciskiem wesprzyj, albo pod tym filmem, albo gdzieś tam na kanale jest. Także skocznia wybrana, ustawienia bez kwalifikacji, proszę bardzo, no i czas znaleźć dobre warunki. Udało mi się trafić za pierwszym razem takie warunki, jest ósma belka, dobry wiatr pod narty, sztuczne oświetlenie, skaczemy w pociemku, w ciemnościach. No i pierwszy Mariusz Grzybowski. Zobaczmy, zobaczmy jak to będzie. Daleko, pierwszy skok, a jak już daleko, 238,5 metra. To jest w ogóle mój nowy rekord tej skoczni, więc dużo tutaj nie skakałem. Mikuś, drugi na liście startowej, ależ słabo, ależ słabe wyjście z progu, ale jak złapał noszenie, jak łapie, ładnie, super noszenie. Drugie miejsce, wow. Hubiks. Teraz Hubiks, niezłe wyjście z progu, troszeczkę z F1 tam dłużej byliśmy, ale teraz za rozmiar skoczni było, ale czy za czerwoną linię było? Było, nowy rekord skoczni, pierwsze miejsce. Mikołaj Korniejenko teraz, ależ pasywnie po wyjściu z progu, bardzo wysoko leci. Nie wiem, czy właśnie to nie jest źle, że tak wysoko, chociaż, wow, ależ groźnie to wyglądało, trzecie miejsce. No i Nexu, piąty numer startowy. Proszę Państwa, debiut, debiut, tutaj jak wielu zawodników tutaj debiutuje w Pucharze Świata, wspierających na dwie nogi już, bo tu było bardzo groźnie, nowy rekord, 242,5. I love BMX, proszę Państwa, dobre warunki, chociaż ten wiatr zelżał, a to jest ósma belka tylko. Więc wcale nie taki super skok, które miejsce piąte. No i Tomasz Jamiński ostatnio również skakał, więc to nie jest jego debiut. Za wcześnie chyba wyszedłem nim z progu, ale jakoś sobie daje radę, czy nie? No nie jest źle, przyzwoicie, trzecie miejsce. Był Niadel, teraz D7. D7, który spóźnia, przejechał przez próg, tak to można powiedzieć, fatalnie, fatalnie, ojojoj, ósme miejsce ostatnie. Andrzejki i Farela. O, tutaj nie było spóźnionego wybicia, dobre było wyjście z progu wysoko, wysoko nad zeskokiem, bardzo wysoko i daleko ustany skok, więc miejsce trzecie. No i Fifcioks, dobre ma warunki, dobre noszenie, prawie 2 metry, 2 metry, ponad 2 metry. Ale czy to będzie tak daleko? No nie jest aż tak daleko, przy takich warunkach słaby to był skok, ale drugie miejsce jest. Oliver.pl. Och, też spóźniłem lekko, bardzo agresywnie położył się na narty, złapał noszenie i Ojej, upadek, ojej, 11 miejsce, pierwszy upadek, dzisiaj tak jest, pierwszy upadek. Konrad Siwiński, aż znowu spóźnione wyjście z progu, ale u Konrada nie było to aż tak bardzo, bo Konrad odleci, no i blisko tej czerwonej linii, czwarte miejsce. Demateuszek, ależ ma warunki, ale za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie, ewidentnie. Ewidentnie, no z tych warunków wykorzystał! Chyba będzie pierwsze miejsce, tak jest. No i Wuka z tym zielonym kaskiem spóźnia, niestety spóźniam, znowu spóźniam. Ale złapał noszenie, no jest za 230 metr, ale 12 miejsce ledwie, nie ma jeszcze awansu do drugiej serii. 10 zawodników ma awans, czy w tej 11 po tym skoku będzie to Szychu? Chyba tak, bo leci świetnie. Leci świetnie, ale czy wyląduje? Ustał, więc awans zapewniony, drugie miejsce. Mateusz Piwoński, dobre wyjście z progu, chociaż troszeczkę krzywe. No gdyby ten wiaterek powiał jeszcze troszeczkę mocniej, ale niezły skok, niezły skok. Siódme miejsce jest druga seria oczywiście. Polish Killer PL 12, dobre wyjście z progu, dobre ma warunki, to może być bardzo dobry skok. Ale chyba za płasko, oj, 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 niedobrze, niedobrze, uuu, upadek, 16 miejsce. No i teraz Marek Origami, nie ma tak super świetnych warunków jak przed chwilą Polish Killer, ale niezły też będzie skok, tak sądzę ja. No i nie ustał, ajajajajajajaj, 16 miejsce. Piotr Kraska, mocny wiaterek pod narty, to lubimy. O, zelżał, zelżał trochę Piotr Kraska agresywnie i chyba nie będzie tak daleko. Ustał na szczęście, druga seria jest, 12 miejsce. Olesław Burak. Nieźle, nieźle to wygląda, chociaż nie ma takich super świetnych warunków i to nie jest super świetny skok też, bo dopiero 15 miejsce, ale druga seria oczywiście zapewniona. No i Wódka Style, ostatnio też skakał, nieźle skakał, a teraz jak będzie? Z dobrymi warunkami może poradzić sobie świetnie na dwie nogi, bo już było groźnie. Czwarte miejsce, ale to jest rekord skoczni. No i Tyszka, ach, za wcześnie, za wcześnie Tyszka. Czy to jest ten Marcin Tyszka? Nie, to nie jest Marcin Tyszka, ostatnio stwierdziłem. Ostatnio stwierdziłem jednak, że to nie jest Marcin Tyszka. Aktualnie Tyszka na drugim miejscu, 240,5 metra, niezły wynik. Kamil Ciapała nie ma super świetnych warunków, wybicie troszeczkę takie ospałe, ale w drugiej fazie lotu agresywnie się położył na narty, no i to jest wylądowany skok, będzie dobre miejsce trzecie, wow! Krystian Szymański, spóźnione niestety, ten fioletowy kask nie pomaga, pomaga, bo złapał noszenie i w okolicach 237, 230, 238 metrów, 18 miejsce, druga seria oczywiście jest. Miechu, 25 numer startowy, jak sobie poradzi Miechu? No nieźle to wygląda, Miechu, ładnie, wysoko, daleko, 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 ależ daleko będzie, ustał na szczęście rekord skoczni, tak jest i trzecie miejsce. Dominik teraz, proszę państwa, O, nieźle to wygląda, wysoko nad zeskokiem leci, daleko, ależ pięknie! I nie ustał niestety, ale to już 246,5 metra, 23 miejsce. Iwona Mak. No przed chwilą świetny skok widzieliśmy, a teraz... Ajajajajaj, za bardzo, za bardzo, czy nie? Nie za bardzo, bo świetnie! Ale jeszcze będzie pierwsze miejsce, jest na pierwszym miejscu! Świetny to był wynik, świetny skok, wow! Igorowski, jak na progu, nieźle na progu, tak sądzę, wysoko nad zeskokiem leci ładnie. Ładnie i daleko będzie, tak chyba, tak chyba, tak, tak jest! Ustał, no i 11 miejsce. Emil przed mikrofonem. O, zobaczmy, tutaj nie leci tak wysoko, troszeczkę niżej, ale ma wiaterek pod narty, no i wyciągnął z tego skoku 240 metrów, drugie miejsce. Oliwier Ziemski, och, lekko spóźnione, lekko spóźnione, dosyć ospale, ale to będzie dobra odległość. Zobaczcie, jak pięknie leci, ale niestety z upadkiem, aj, 28 miejsce. El Pablito. O, zobaczmy tutaj, jak to będzie wyglądało. Nieźle, nieźle, ale chyba spadnie zaraz, bo nie ma prędkości, nie wiadomo jakiej. Dobre będzie miejsce, dobre noty, 17. No, myślałem, że będzie lepiej. Trzech zawodników do końca Bluksaty zakończy zaraz ten skok, ale no, zakończy, każdy zakończy. Chodziło mi o to, że rozpoczyna tą końcówkę. Ustał, ale w ostatnim momencie trzecie miejsce. Tak, Myszon też zakończy za chwilę swój skok, jak każdy, no ale co ja gadam, głupoty gadam. Ale Myszon, no troszeczkę agresywnie w powietrzu. Odległość jest dobra. 12 miejsce. No i teraz Settu. O, agresywnie, agresywnie, ale to się może opłacić. To się może opłacić. <laughs> Nie, niestety się nie opłaciło, bo ostatni zawodnik pierwszej serii konkursowej skoczył dobrze, ale upadł, ale słuchajcie, co nie zmienia faktu, że wszyscy będą w drugiej serii konkursowej, bo ta czwórka, która się teoretycznie jest poza 30, dostała się i tak, ponieważ upadła na jakimś tam metrze, więc to były dobre skoki, także 34 w drugiej serii nie będziemy musieli robić specjalnego drugiego konkursu. No i najgorszy, oczywiście chodzi o notę, bo odległość całkiem niezła w pierwszej serii, ale teraz świetnie, ależ będzie skok, ależ Oliver leci, wyląduj mi tylko, wylądował, mamy rekord skoczni, 245,5 metra, brawo Oliver, właściwie Olver, to jest Olver, a nie Oliver. Polish Killer PL 12, 33 miejsce po pierwszej serii. Teraz nieźle, nieźle, nie ma takich warunków jak przed chwilą miał Olver. Ale skok jak najbardziej dobry za czerwoną linię z telemarkiem, brawo. No i teraz Oliwier, tym razem Oliwier, jednak Oliwier, a tam był Olver. Może rzeczywiście Olver ma na imię Oliwier, ale nick Olver, a tutaj Oliwier Ziemski. Niezły skok, ale na drugie miejsce chyba, trzecie nawet, ło. Settu. 31 miejsce, ale niestety, niestety, niestety te wybicie słabiutkie, słabiutkie, no i ledwo co chyba rozmiar skoczni, nie było rozmiaru skoczni, ajajaj, najgorszy skok dzisiaj. Marek Origami, No zobaczmy, jak sobie poradzi w drugim skoku w debiucie. Pięknie, pięknie to wygląda, ale niestety z upadkiem. Dominik K. świetne warunki pod narty ma. O, nawet się rymuje. Tak, świetnie, świetnie. 29 miejsce chyba będzie utrzymane, jeżeli wyląduje to tylko. Myślałem, że będzie lepiej, ale w drugiej fazie lotu... A dobra, jest okej, jest pierwsze miejsce i tak, więc nieźle. D7, 230 metrów w pierwszej serii. Myślę, że nie jest tak bardzo usatysfakcjonowany tą odległością i teraz chciałby polecieć dalej. I będzie dalej, i będzie świetnie, ale nie ustał, ojojoj. WK prawie 10 metrów za rozmiar skoczni, ale to nie był jakiś zachwycający skok w pierwszej serii. Ale teraz będzie lepiej. Misklik niestety, misklik się trafił. Zawsze musi być <laughs> misklik, przepraszam WK, wybacz mi. No niestety, przepraszam, no czasami tak już bywa, że no misklik po prostu, na pewno mieliście kiedyś coś takiego w DSJ, jak graliście, że był misklik, ale zobaczmy na Olesława Buraka. No tutaj markowany, to już kliknąłem na początku, że niby telemarkiem, ale później szybko, szybko zmieniłem zdanie na dwie nogi na szczęście, bo nie wiem, czy by wylądował Olesław. Także WK, mam nadzieję, że mi wybaczysz, bo to nie było celowe, naprawdę. Ale no kurczę, no dobrze leciałem, a tutaj nagle misklik z dużej wysokości spadłeś i to wyglądało słabo. Krystian Szymański będzie pierwszy, jest na drugim miejscu. Mikuś, 23 miejsce po pierwszej serii, drugi numer startowy. Także tutaj na początku tego konkursu skakał, ale świetnie będzie wysoko nad zeskokiem, nie ustał, matko. I love BMX, BMX, ale BMX skacze troszeczkę, w sensie leci nisko, nisko leci, ale wyciągnął z tego skoku metr krócej niż w pierwszej serii, drugie miejsce aktualnie. Piotr Kraska! No zobaczymy, czy zaatakuje miejsce w drugiej dziesiątce, a jakby tutaj naprawdę świetnie skoczył, to nagle, nawet mogłoby być pierwsze, ale ten skok, no niby jest pierwsze miejsce, ale to nie jest super świetny, mocny atak. Nexu! O, taki lekki gibon mi wyszedł po wyjściu z progu, ale ja nie umiem robić gibonów, a Nexu leci świetnie, Nexu leci wspaniale i wylądował telemarkiem, świetny skok! Mikołaj Korniejenko, ależ pasywnie, ależ pasywnie. O, niebezpieczny tutaj będzie ta odległość, czy bezpieczna? Bezpieczna, bo wylądował drugie miejsce aktualnie. El Pablito, zaczynamy, tu już zaczęliśmy drugą dziesiątkę, ale drugi zawodnik drugiej dziesiątki teraz. No dobre warunki, chociaż nie, ten wiatr zelżał, nisko nad zeskokiem, miał dużą prędkość, no i wyciągnął z tego skoku 236,5 metra, drugie miejsce. Tomasz Jamiński, 18 po pierwszej serii miejsce jest tutaj, ale myślę, że poprawi się w drugiej serii, bo świetne ma warunki. Świetnie leci, ale nie ustał, jednak się nie poprawi. Bardzo dużo opadków, ale teraz spóźnione wyjście z progu, ależ niestety, niestety, ale wyciągnie, wyciągnie daleko. Czy będzie pierwsze, czy drugie, zobaczymy. Drugie miejsce. Mateusz Piwoński na egzekwo na 16 miejscu, o to ciekawe. Identyczna nota, ale teraz bardzo pasywnie. Ależ nie ma warunków, zaraz spadnie. Ledwo co rozmiar skoczni przecież skoczył. No fatalnie, 9. miejsce dopiero. Jak do tego doszło, nie wiem, ale może Konrad Siwiński wie. Zaraz zobaczymy, czy wie, jak daleko skakać.
O, nieźle to wygląda, Konrad. No ale te warunki nie pomagają, a ósma belka jest. Chociaż teraz pomogły, bo dobry skok, taki sam jak w pierwszej serii, drugie miejsce. Igorowski, no fatalnie, fatalnie, jeszcze fatalne wybicie, fatalnie chodzi mi o wiatr. To teraz się wzmaga trochę bardziej, mocniejszy, no i wyniósł go! Będzie pierwsze, drugie, czwarte, ale bo słabe noty, no tak. Mariusz Grzybowski rozpoczynał ten konkurs na 13. miejscu po pierwszej serii. No, bardzo agresywnie, bardzo agresywnie w pierwszej fazie lotu tutaj złapał noszenie i no. Będzie może drugie miejsce, jest na drugim miejscu. 239 metrów Myszona teraz bardzo agresywnie po wyjściu z progu. Nisko nad zeskokiem złapał noszenie, ale nie ma tej odległości. Które miejsce? Piąta pozycja. Fifcioks, zaraz zaczynamy. Plącze mi się język, zaraz zaczynamy pierwszą dziesiątkę, najlepszą dziesiątkę, ale jeszcze Fifcioks, oj, niebezpieczne to było bardzo, tutaj chciał jak najwięcej, najdalej polecieć, najwięcej tych metrów zdobyć, niestety z upadkiem, 20. miejsce, no i to jest ostatnie miejsce. Przepraszam, nie ostatnie, bo mi się wydawało, że 30, po prostu no tak szybka matematyka nie udała się, ale tam jest chyba czwarte od końca, ale teraz Wódka Style ma warunki i poleciał. Oj, to jest mocny atak na lepsze miejsce, tak mi się wydaje. Kubik z 241, gdyby poprawił się, no to by było super. Gdyby się poprawił, to miałby co najmniej utrzymane miejsce w dziesiątce, ale on się nie poprawia, ledwo co wylądował, ale na szczęście mocne nogi. Hubix, ósme miejsce zaledwie, oj. Szychu ma prawie 2 metry na sekundę wiatru pod narty, czy to wykorzysta? Ależ nie, ten wiatr zelżał już półtora, mniej niż półtora, 1,5 jest półtora, ale niestety ten wiatr zelżał, no i nie było tego noszenia. 237 metrów, 3 metry krócej, ale jest drugie miejsce, utrzymane miejsce w dziesiątce jest. Kamil Ciapała, zobaczmy jak będzie z warunkami po wyjściu z progu, w powietrzu nieźle, 1,7. Kamil 1,9 nawet, czyli może być to atak na pierwsze miejsce, no i zobaczymy, będzie chyba drugie. Tak jest, drugie miejsce Wódka Style, dalej, dalej na pierwszym miejscu, zobaczcie jak wygląda klasyfikacja przed jeszcze 6 zawodnikami, no Wódka Style, no myślę, że to może być atak nawet na podium. No ale na podium, jeżeli to miałoby być, to czwórka zawodników musiałaby jeszcze troszeczkę gorzej skoczyć, także to jest, no, jest na to szansa, ale małe prawdopodobieństwo, bo teraz świetny skok Miechun, będzie pierwsze, tak jest. No i top 5, Tyszka. O, niezłe wyjście z progu, ma warunki świetne, ma warunki wyśmienite, tylko czy wyląduje, tylko czy wyląduje, niestety nie wylądował, ajajaj, 248 metrów, niebotyczna odległość. Demateuszek, oj, niestety spóźnione wyjście z progu, niestety to może zaważyć na miejscu po drugiej serii na koniec tego konkursu, no bo niestety to jest słabiutki skok, 12, wypada w ogóle z pierwszej dziesiątki. A ex aequo z Demateuszkiem, na trzecim miejscu był Bluksaty.
Nie spóźnił wyjścia z progu, ale to nie było tak atomowe wybicie. Szczególnie ułożenie się po wyjściu z progu, upadek, aj, co tu się dzieje? Zobaczcie, Wódka staje dalej na drugim miejscu, mówiłem, że to może być podium i to może być. Ale jeszcze tutaj jeden zawodnik musi zepsuć skok, Emil przed mikrofonem, drugie miejsce po pierwszej serii. No zobaczmy, jak będzie teraz, bardzo agresywnie, bardzo agresywnie w powietrzu i nie ustał! Wódka Style na drugim miejscu, będzie na podium. Na podium będzie Wódka Style co najmniej na drugim miejscu, co najmniej na trzecim, przepraszam, ale Emil przed mikrofonem. No niestety, niestety. 22 miejsce zaledwie. I ostatni skok tego konkursu Iwona Mak, czy utrzyma pierwsze miejsce? Chyba nie, ależ presji nie wytrzymała. Nie wytrzymała presji, no i to jest ledwo co. Ojejciu, ojejciu, co tu się wydarzyło? Niesamowite, co tu się wydarzyło? Miechu wygrywa, Wódka Style chyba z 9 albo 8 miejsca drugie, więc no tutaj świetny, wysoki awans, no blisko było zwycięstwa, Miechu tylko 40 przed Wódką Style. Ostatnie miejsce D7, setu nie punktował WK, no i Marek Origami ostatni, 30 miejsce, jeden punkcik Fifciox, ale bardzo dużo upadków, więcej upadków w drugiej serii niż w pierwszej. Tak się to kończy, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie kciuki za dalsze tutaj poczynania niektórych, bo może wspierający zostaną, może niektórzy odejdą, a niektórzy pojawią się nowi, także jeżeli ktoś zostanie, to trzymajcie kciuki za dalsze tutaj skoki w Pucharze Świata Wspierających. Dziękuję wam za uwagę, jeżeli wam się film spodobał, to fajnie jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Generalnie możecie wbić nas inne social media, Facebook, Twitter, Instagram, czekają na was wszystkie social media, linki do wszystkich social mediów macie w opisie. No i co? No i dalej możecie też wspierać mnie, jeżeli ktoś jest ciekawy, to wszystkie informacje pod przyciskiem wesprzyj. Dziękuję wam bardzo serdecznie jeszcze raz, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!